Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo no, byłem na meczu niestety, cały, cały dzień po prostu byłem poza domem, ale no niestety naszym chłopakom się nie udało. Ale mecz był ciekawy, powiem wam szczerze, z tą Szwecją. Było co oglądać, także było komu kibicować. No niestety. Przejdźmy do odcinka. Dużo się nie zmieniło od ostatnich dwóch dni, dlatego też uznałem, że nie ma tutaj za dużo sensu panikować i po prostu spamować wam filmami, mówiąc to samo. Teraz wydarzyło się troszeczkę więcej. Punkty kontrolne mamy w tym samym miejscu, w takim samym miejscu jak wczoraj, więc teoretycznie cena jeszcze może zjechać tutaj i odbić się od S1 na poziomie 33 648 dla przykładu lub po prostu tygodniowego VWAP-a trochę niżej na poziomie 32 869 na jednogodzinówce, jeżeli mówimy o Bitcoinie. Bardzo ładnie przebiliśmy się przez tą linię trendu, która oznaczała tutaj ten zjazd troszeczkę, ale ona też nie jakby, jak widzieliście tu wcześniej, ona tutaj nam nie mówi o żadnych jakby większych oporach czy też wsparciach, dlatego nie sugerujmy się nią za bardzo. Ja myślę, że cena po prostu Bitcoina chce sobie polecieć od tej S3 do pivotu, a pivot jest na poziomie 36 743 i oczywiście normalnym planem Bitcoina, czy tam normalnym planem tej analizy byłoby coś takiego, żeby po prostu cena poleciała od dołu tego kanału przez środek do samej góry i później ewentualnie znowu na dół, bo biorąc pod uwagę akumulację Wyckoffa, to na pewno moglibyśmy mieć tutaj sytuację taką, że cena utknęłaby troszeczkę tutaj nad tym kanałem lub po prostu w tej górnej części kanału, ale na pewno obstawiam, że pierwszą reakcją na ten pivot i ten środek tego kanału to będzie po prostu jakiś zjazd. Czy będzie to po prostu jakiś retracement, ze względu na to, że od tego ruchu z tutaj, z tego ostatniego 41 tam 134, 41 349, przepraszam. Będziemy mieć tutaj po prostu retracement na poziomie 61-66 Fibonacciego, więc to jest na pewno bardzo mocny próg oporu dla Bitcoina, dlatego też jeżeli mamy tutaj pivot po środku, jest to środek kanału, to obstawiam po prostu, że będzie tutaj mocny opór i będzie pierwsze dotknięcie, to będzie po prostu zjazd. Więc postaram się, spróbuję sobie to shortować i zobaczyć, co z tego wyjdzie. No i oczywiście stop loss będzie gdzieś na poziomie 37 400, może troszeczkę wyżej 37 500. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo możemy po prostu zobaczyć po tej linii, że kiedy tu był środek tego kanału, to tutaj jeszcze mieliśmy jakieś zasoby, więc gdzieś może w tym rejonie stop loss byłby 37 800 dobry, jeżeli byśmy shortowali z 36 700, czyli około 1000 dolarów różnicy musiałoby to być. No i zejście mogłoby być całkiem niezłe, bym powiedział, ale no też zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie wszystko oczywiście się udaje to, co planujemy, więc musimy uważać. Jak na razie Bitcoin spokojnie sobie leci do góry. Pamiętajmy też o punkcie kontrolnym, właśnie co przed chwilą wspominałem, że jest dosyć nisko. Oczywiście do końca dnia jeszcze, jeszcze daleko. Ja mam alert ustawiony w tym miejscu, więc na pewno będę oglądał, co się będzie działo. Nic na żywca. Tutaj mieliśmy fajne zejście na dół, gdzie wczoraj wieczorem cena już cisnęła do góry, ale nie zaliczyła tego punktu kontrolnego i mieliśmy dosłownie jeszcze jedną szansę na zlongowanie. Ja niestety tak nie zrobiłem, bo nie miałem wolnych środków, ale na pewno miałem parę okazji do skalpowania ze względu na to, że mieliśmy kilka oporów na 15-minutówce, gdzie mogliśmy troszeczkę poszortować i odkupić taniej, więc to się udało. A co do BNB, no BNB po prostu naśladuje to, co robi Bitcoin. Aktualnie BNB też dobiło do supportu numer 1 na jednogodzinówce, więc tutaj będzie kwestia pewnie przebicia, utrzymania i do góry. No i w zależności od tego, gdzie ten Bitcoin się zatrzyma, bo tutaj widzimy, do pivotu jeszcze brakuje troszeczkę, do pivotu brakuje jeszcze 5% około, to na BNB na pewno będzie to więcej, będzie to 7, 6, 7%, więc może to 334 na tej dniówce to będzie opór właśnie dla BNB, gdzie cena może się troszeczkę cofnąć i ewentualnie odbić od S1 lub zamknąć swój punkt kontrolny. Jako że BNB, no jak widzicie, swoje punkty kontrolne nie respektuje tak dobrze jak Bitcoin swoich, więc zawsze oglądam sobie to w taki sposób, że mam dwa wykresy, tu mam BNB i Bitcoina i po prostu oglądam sobie, w którym momencie jakby zawraca cena i wtedy po prostu handluję BNB i tak jest po prostu troszeczkę łatwiej, prawda? Jak się przyjrzymy, no to na pewno widzimy, że cena praktycznie naśladuje to, co Bitcoin. Nie jest to super identyczne, ale no, musicie przyznać, że jest to bardzo podobne. Tutaj Bitcoin, oczywiście punkt kontrolny może się jeszcze pojawić na tym poziomie 34 800. No i wtedy musimy uważać, bo cena po prostu może nie zjechać niżej, nie może go nie zamknąć, więc to też jest dosyć istotne. Ale jak widzicie, wolumen tutaj był ogromny, więc ciężko będzie przebić. Jeszcze mamy, jest 21, to 3, 4, 5 godzin, 5 godzin do następnej sesji, więc wydaje mi się, że będzie to troszeczkę niemożliwe. Natomiast, no jak widzicie, jeszcze tutaj mamy no, 5 godzin około. Jeszcze możemy tutaj troszeczkę tego wolumenu zrobić, że tak powiem, ale im bardziej ten wolumen będzie się ruszał w górę lub w dół, no to wtedy będziemy mieć też opcję taką, że tego punktu kontrolnego nie będzie. Tutaj mieliśmy bardzo wyraźny punkt kontrolny wczoraj, dokładnie tu, i był to dosyć pewny trade, że tak powiem.
Zobaczmy jeszcze dominację, jak tu wygląda ta dominacja. Dominacja Bitcoina jest na razie w takim spokojnym trybie. Przez ostatnie 3 dni waha się niewiele. Waha się o ile? Czekajcie, nie widziałem. O 3% się waha. No to tak, można pohandlować altami jeszcze, myślę. Zobaczmy sobie Kejkusia. Kejkuś tutaj już dobija do swojego kanału Fibonacciego. <laughs> Będzie robił pewnie to samo, co BNB. Litecoin 135. A jak tam Ethereum? Bo Ethereum widzę BNB do BTC w ogóle półtora, ponad 1%, 1,8% więcej niż Bitcoin, a znowu Ethereum do Bitcoina minus 1,2%. Minus 1,2% względem Bitcoina, więc jest to dosyć interesujące. No ale u mnie się dużo nie zmieniło. Ja Ethereum dalej nie handluję, tylko BNB. Bitcoina też na razie będę zostawiał ze względu na to, że nie mam go tak dużo jak BNB, więc przy BNB mam lepsze możliwości. Dobra. Nie będę zanudzał, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek był dosyć jasny. Czegoś tam się dowiedzieliście. I myślę, że zobaczymy się jutro rano. Postaram się wstać i podsumować to, co się wydarzyło w nocy. No a tutaj mamy oczywiście nasz plan wielki tego rajdu z 240 dolarów do 680. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało sens, czy po prostu ta teoria nie ma prawa bytu. Dobra, nie będę zanudzał, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam dobrej nocy. Pozdrawiam serdecznie, dzięki za aktywność, za wszystkie komentarze, oceny w górę, subskrypcje. Bardzo jest to miłe z Waszej strony. No i zapraszam ewentualnie na Discorda. Ja niestety nie siedzę tam ostatnio za dużo, bo po prostu jestem offline, <laughs> ale myślę, że będzie gorsza pogoda, czy po prostu przyjdzie zima, to będziemy tam siedzieć cały czas. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się, hej.